Cześć, witam Was serdecznie. Zobaczcie, tak jak już Wam pokazywałem w poprzednim filmie, do kolekcji POM-u trafiła karetka Polonez, FSO Polonez sanitarny, czyli cargo z dołożonym dachem. Jest to wersja grójecka, która była robiona w Grójcu. I zobaczcie, co jest najpiękniejsze w tym samochodzie. Jest to samochód, który ma specyficzną zabudowę. Było ich podobno 300, plany były na 3000, głównie trafiły <clears throat> do jednostek wojskowych, a jest niesamowity dlatego, że to jest zabudowa Cimos, czyli samochód, który ma tak naprawdę wnętrze zrobione jak no, dzisiejsze współczesne karetki, czyli ściana grodziowa z tyłu, takie te wytłoczki <clears throat> na ścianie, gdzie jest pokazane, gdzie można, pokazane są miejsca, gdzie można umieścić sprzęt medyczny. W tamtych czasach była to naprawdę rewelacja. Bo porównajcie sobie naszego dużego Fiata, wersję sanitarną. Jeśli ktoś przesiadł się z dużego Fiata na Poloneza, Poloneza w wersji Cimos, to była naprawdę przepaść. Była ściana grodziowa, były te wszystkie miejsca na sprzęt. Naprawdę wyglądało to niesamowicie. Dzisiaj no, nikt nie chciałby pewnie jeździć w
Tutaj widać wnętrze Poloneza w wersji w zabudowie Cimos. Faktycznie on się różnił od zwykłego Poloneza sanitarnego. Tak naprawdę bardzo dużo zaszło tutaj zmian. Te wytłoczone ściany przypominały już trochę zachodnie pojazdy. Z boku widać to też bardzo doskonale. Zmieniony fotel sanitariusza, gdzie był bardziej wygodny. Dwa otwory na butle tlenowe z reduktorami montowane w bocznej ścianie, więc to tak naprawdę już przypominało zachodnie karetki, różnego rodzaju schowki na kroplówki i inne sprzęty medyczne. Tutaj z boku widać wytłoczkę, taką kieszeń na szyny Kramera potrzebne przy złamaniach, a tu z przodu standardowy Polonez, czyli niczym wielkim to się nie różniło.